Trwają prace przy rozbudowie żłobka miejskiego Bajkowa Kraina w Żarowie. Inwestycja realizowana jest według harmonogramu, a prace kontynuowane są zgodnie z projektem.
Rozpoczął się kolejny etap prac przy rozbudowie żłobka miejskiego w Żarowie. Postawiony został strop na pierwszej kondygnacji i trwają prace przy budowie drugiej kondygnacji. Docelowo powstaną tutaj dwa pomieszczenia. W jednym pomieszczeniu będzie znajdowała się grupa żłobkowa, w drugim pomieszczeniu będzie salka służąca do organizacji wydarzeń.
Za nami kolejny już etap wykonanych prac, a w tej chwili prowadzone są tam prace murowe, ocieplenie budynku i wylewanie posadzek. Ponadto wykonawca inwestycji przygotował również teren pod ułożenie kostki.
Jestem przekonany, iż decyzja naszych władz o rozbudowie istniejącego tu oddziału żłobkowego jest jedną z ważniejszych inwestycji realizowaną na terenie naszej gminy. Zyskają na tym nie tylko dzieci, które będą mogły w komfortowych warunkach uczyć się, rozwijać, poznawać nowych przyjaciół, ale także ich rodzice, którzy będą mogli spokojnie wrócić do pracy, wiedząc, że ich pociechy są pod troskliwą opieką.
Całkowity koszt rozbudowy żłobka miejskiego Bajkowa Kraina w Żarowie wynosi ponad 1,5 miliona złotych. Na realizację tego zadania gmina Żarów pozyskała dofinansowanie z programu Krajowy Plan Odbudowy.